Wiem, że na to czekaliście. Piąta część pisania do skoczków narciarskich. Zapytałem o ich sportowych idoli, więc proszę cię, subskrybuj kanał, żebyś nie przegapił więcej takich materiałów. Spraw, aby ten czerwony przycisk stał się szary, ponieważ lecimy po sto siedemdziesiąt tysięcy subów, a obiecuję ci, że będzie się działo. Witajcie, tutaj Kamcio i witam was w kolejnym odcinku z serii Napisałem do stu. Wiem, że to jest chyba wasza ulubiona seria, więc dzisiaj odcinek, w którym piszę do skoczków narciarskich. Tego najbardziej chcecie. Cały czas się pytacie, kiedy kolejna część, więc już uległem, no i wziąłem się za pisanie. Zostawcie łapeczkę w górę trzy tysiące i będę zadowolony. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów na tym kanale. No i co najważniejsze, mój Instagram, na którym wszystko się dzieje, na którym powstaje ta seria. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam like na profilu, więc warto, no, będziesz wiedział o moim życiu, o filmach wcześniej, a przy okazji dostaniesz ode mnie lajki. Oczywiście musisz zaobserwować. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania.
Okej.
Właśnie, a jeśli chodzi o konkurs na follow, dzisiaj nie podaję zwycięzców. Zwycięzców podam sześciu w kolejnym odcinku. Jeśli chcesz wygrać obserwację z tego konta, drugie konto Kamciotelli, na którym odpisuję widzom, jeśli masz jakąś sprawę, to zapraszam cię właśnie tam. W komentarzu piszesz swój nick z Instagrama, obserwujesz moje dwa konta na Instagramie, Kamciotelli i Kamcio jedenaście oraz łapkę w górę zostawiasz pod tym filmem. Ja losuję trzy osoby, które co odcinek obserwuję. Dobra, nie przedłużamy, lecimy do wiadomości.
No w końcu.
Oczywiście dziękuję wam bardzo za pomoc w odcinku, za wszystkie propozycje skoczków, do których mam napisać, do których jeszcze nie pisałem w poprzednich filmach. No i właśnie, i prezentuję wam tego efekty. Okej, oczywiście pisałem do wszystkich po angielsku, zobaczymy chociaż czy wyświetlili, jeśli nie ma odpowiedzi. No i oczywiście pytałem, kto był idolem w ich dzieciństwie. Nie musiał być to skoczek, czy to był w sumie też inny sportowiec, jestem ciekawy. Zobaczymy, o, Cenę Prevc wyświetlił, ale nie odpisał. Gregor Deschwanden wyświetlił, ale nie odpisał, więc zobaczcie. Mamy najpierw wyświetlenia, ale nie mamy odpowiedzi. A była szansa, no niestety nie mieli czasu, bądź nie zainteresowało ich tak bardzo pytanie, żeby odpowiedzieć. Severin Freund nie ma odpowiedzi. Jeśli długo nie będzie odpowiedzi, to jak zwykle przyspieszę. Coś długo nie ma odpowiedzi. Czyżby w tym odcinku było mniej odpowiedzi, jeżeli jakiekolwiek będą? Halvor Egner Granerud wyświetlił, ale nie odpisał. Jeśli chcecie zobaczyć odpowiedzi od tych skoczków, co wyświetlili, a nie odpisali, no to musicie sprawdzić poprzednie materiały z tej serii z pisania do skoczków. Linki będziecie mieć oczywiście w opisie. A zachęcam sprawdzić, bo działo się. Dawid Ziegler również wyświetlił, Jernej Damian wyświetlił, Giovanni Bresadola wyświetlił, a nie ma odpowiedzi. Czyżby pytanie było nieciekawe o idola z dzieciństwa? Paweł Wąsek nie ma, Jakub Wolny. Również Polacy nie odpisują w tym momencie. Szkoda, szkoda, nie ma nawet wyświetlenia.
No dobrze, no to o, Naoki Nakamura również wyświetlił, nie odpisał. Ile my mamy? Mamy rekord wyświetleń chyba pod tą, jeśli chodzi o wiadomości oczywiście. Timon Kachfer również nie odpisał. Andrzej Stękała też nie odpisał, a był w poprzednich odcinkach, więc sprawdzajcie, link w opisie. Hmm, czyżby to się skończyło na wyświetleniach tylko? Nie no, nie może tak być. Thomas Lackner, Janne Ahonen war immer mein Vorbild. Okej, czyli Janne Ahonen to jest inny skoczek narciarski, legendarny zresztą, więc no dzisiaj będziemy przedstawiać te legendy. Thomasa Lacknera widzieliście już w jednym z poprzednich odcinków, więc sprawdzajcie, kto nie widział. A teraz przed wami skok Jana Ahonena, czyli jestem ciekawy, czy jeśli będzie inna odpowiedź, czy będzie również to skoczek narciarski w dzieciństwie idolem, czy może inny sportowiec. Zobaczymy.
Nikunen, warunki były znakomite. Matias Żupan czyżby troszeczkę chciał pomóc Norwegom? Ahonen, daleko! Piękny skok! A więc on tu stawia kropkę na D. Szybki, dziewięćdziesiąt jeden i sześć.
Der Roar Jökulsø. Und jetzt kommt Janne Ahonen. Miko, das ist der Name seines Sohnes. Na, Janne?
Na, das sah oben gut aus.
Na, Janne? Na, Janne? Na, Janne? Na, Janne!
Ja, bleib stehen.
Janda po raz pierwszy od siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy wygrywał Jiří Raška. Ahonen w powietrzu! Fantastycznie i pięknie stylowo! Brawo, Janne!
Okej, lecimy dalej. Dużo skoczków nowych, do których pisałem właśnie po waszych propozycjach. Ale nie mamy również od nich odpowiedzi. Szkoda, szkoda, szkoda. Mamy U O Martin Koch wyświetlił, ale nie odpisał. Jako nowy skoczek. Szkoda. Ale Mikhail Nazarov, rosyjski skoczek. Hi, Kazushi Funaki, Japan Jumper. Okej, czyli również skoczek narciarski, ale kompletnie nie kojarzę. To musiał być starszy. Kazushi... Kazuyoshi Funaki. Spróbuję znaleźć na YouTubie, oczywiście wam puścić, bo pierwsze słyszę, pier... no nie kojarzę, naprawdę, przyznaję się. Jedyny starszy skoczek z Japonii, którego kojarzę, to Noriaki Kasai. Funakiego niestety nie. Napiszcie w komentarzu, czy wy kojarzycie, ale fajnie, że Mikhail Nazarov wyświetlił i odpisał, bo wyświetliło w tym odcinku mnóstwo skoczków.
To ma przed Hannawaldem i Ottosenem. Czy Funaki wytrzyma to wielkie nerwowe napięcie? Wspaniale płynie w powietrzu, wspaniale! I chyba jednak wygra Mistrzostwo Świata. Wygrał dwieście pięć i pół metra, wygrywa dzisiejsze zawody i zostaje mistrzem świata. Kazuyoshi Funaki i pięć razy nota marzeń, coś wspaniałego. Fantastyczne dzisiaj zawody na mamuciej skoczni w Oberstdorfie. Rewelacyjne.
I lecimy wyżej. Filip Raimund jako ostatnia wiadomość. Um, I never had one And don't have one right now. I focus too much on my own. Okej, czyli nigdy nie miał i nie ma i że się skupił na swoim dzieciństwie. Dobra, mega zabawna, fajna odpowiedź. Również polubię, no ale zepsuł mi koncepcję odcinka, nie mam teraz kogo puścić, więc <laughs> jeśli to była ostatnia wiadomość, więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić was na podsumowanie. Moi drodzy, bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Szkoda, że niestety nie było więcej odpowiedzi, było więcej wyświetleń, ale no oczywiście muszę wam przyznać, że nie ustawiam odcinków, te wszystkie odpowiedzi są prawdziwe, więc nagrywam tyle, ile mam, nic nie oszukuję. Mam nadzieję, że to również docenicie, a najlepiej jak docenić łapką w górę trzy tysiące i będę bardzo zadowolony. Subskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Zbliża się wiosna, to również może wrócimy na boisko do piłkarskich challenge'y, może do muzycznych challenge'y. Piszcie sugestie również w komentarzach. Mój Instagram, na którym wszystko się dzieje. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam like na profilu, więc warto, będzie mi bardzo miło. Wszystko, ja się z wami żegnam. Dzięki, że jesteście, byliście i będziecie. Cześć!